Z nami jest Klaudia Białas z Łowicza, a my znajdujemy się właśnie na hali OSIR w Łowiczu. Klaudia wylicytowała koszulkę reprezentacyjną Macieja Rybusa za kwotę sześć tysięcy złotych. Klaudio, powiedz nam, co skłoniło cię do licytacji?
No przede wszystkim cel. Gramy dzisiaj dla Mai, więc każda kwota jest e, najważniejsza. E, Dla mnie jest to dość ważny dzisiejszy dzień, ponieważ ja też mam siostrę niepełnosprawną, która też ma na imię Maja i e, jest też w wieku Mai, dla której dzisiaj gramy. Mm, więc no cel jest bardzo ważny, tak?
Miałaś jakąś taktykę na tę licytację?
Nie, żadnej. Strasznie duże emocje, to na pewno.
Hmm. Widziałem też, że licytowałaś koszulkę Roberta Lewandowskiego, jednak...
No tak, kwota jest chyba najwyższa we wszystkich edycjach, prawie trzydzieści pięć tysięcy.
Hmm. Dobrze, jak podsumujesz, ocenisz dzisiejsze, dzisiejsze wydarzenie? Jak ocenisz atmosferę?
No atmosfera i wydarzenie, no to coś pięknego, w ogóle gratulacje dla wszystkich tutaj organizatorów i wielki szacunek, bo to jest naprawdę super rzecz.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.